Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu Piast Gliwice - Górnik Zabrze. Jest z nami trener gości, pan Marcin Brosz. Panie trenerze, proszę o komentarz po tym spotkaniu. Prasowej po meczu Piast Gliwice Górnik Zabrze.
Pierwsze fragmenty meczu już to było to, co chcieliśmy grać.
Jest z nami trener gości, pan Marcin.
Stwarzaliśmy sytuacje, szczególnie akcja z początku meczu, kolejne sytuacje.
Trenerze, proszę o komentarz po tym spotkaniu. Prasowej po meczu Piast Gliwice Górnik Zabrze.
I tak naprawdę do pierwszej sytuacji, gdzie zespół z Gliwic strzelił bramkę, to ta gra była taka, jak chcieliśmy, jak zaplanowaliśmy.
Jest z nami trener gości, pan Marcin
I szkoda na pewno, że nie wykorzystaliśmy sytuacji, których mieliśmy.
Zespół z Gliwic strzelił bramkę, to
Natomiast w drugiej połowie mieliśmy pomysł, żeby dłużej się utrzymać przy piłce, stąd wpuściliśmy zawodników bardziej doświadczonych, licząc na to, że będziemy stwarzali jeszcze większą ilość sytuacji, bo wiedzieliśmy, że
stwarzali jeszcze większą ilość sytuacji, bo wiedzieliśmy, że
to jest dla nas szansa. Poprzez dążyliśmy do strzelenia bramki, natomiast nie udało nam się tego osiągnąć.
to jest dla nas szansa. Poprzez strzelenia bramki. Natomiast nie udało nam się tego osiągnąć.
Dziękuję, panie trenerze. Teraz czas na pytania dziennikarzy. Są dwa.
Dziękuję, panie trenerze.
Oba zadał pan Maciej Kauf z Roosevelta 81.
Teraz czas na pytania dziennikarzy. Są
Pierwsze pytanie. Zespół Górnika wygląda słabo w kolejnym meczu, a przed nami następne trudne pojedynki ze Śląskiem i Pogonią. Jaki ma pan pomysł na poprawę gry?
Na pewno dla nas to, co jest najważniejsze, to jest nie tylko stwarzać sytuację w obrębie tego 16 metru, tylko tam musimy być bardziej zdeterminowani, tak jak z początkiem sezonu. Nie tylko dojeżdżać do 16 metra dużą ilością zawodników, bo graliśmy tak naprawdę dzisiaj piątką bardzo ofensywnych zawodników, ale i oddawać strzały, wykańczać sytuację, mieć większą ilość stałych fragmentów gry, to co nas cechowało z początku.
w obrębie tego 16 metra, tylko tam musimy być bardziej zdeterminowani.
Teraz tracimy piłkę, nie oddając strzału, nie dając sobie szansy na zdobycie bramki, więc na pewno to jest dla nas, to są możliwości, które musimy bardziej wykorzystywać.
I drugie pytanie. Często rotuje pan składem, a Bartosz Nowak czwarty mecz rozpoczął na ławce. Z czego to wynika?
Chcieliśmy, tak jak powiedziałem, w drugiej połowie wpuścić zawodników bardziej doświadczonych, bardziej ugranych, lepiej operujących piłką, a dodatkowo Bartek tutaj ma dobre uderzenie z dystansu i tutaj chcieliśmy wykorzystać jego umiejętności.
Dziękuję bardzo, nie ma więcej pytań.
Dziękuję bardzo.
Za chwilę druga część konferencji prasowej.
Witam na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Piasta, pan Waldemar Fornalik. Panie trenerze, proszę o komentarz po tym meczu.
Dobry wieczór. No na pewno mecze derbowe nie są łatwymi meczami. Pokazał to początek, gdzie przez 20 minut no Górnik lepiej grał w piłkę od nas. Natomiast później wszystko jak gdyby wróciło do normy. Na pewno ważne jest to, że ten mecz wygraliśmy. Myślę w wielu fazach, <clears throat> przepraszam, po dobrej grze, że po tym odpadnięciu z Pucharu Polski drużyna znowu jest w dobrym miejscu, gdyż zwycięstwo na pewno powoduje powrót do takiej pewności siebie. Dzisiaj widzieliśmy, jak ważne jest to, kiedy strzela się bramki w meczu. Tego nam zabrakło w Gdyni, a tu dzisiaj no, byliśmy skuteczni. Chociaż gdyby Michał Różowy wykorzystał rzut karny, no to byłoby 3-0, a tak nie jest. Ale i tak jesteśmy zadowoleni z tego, że wygraliśmy, dopisujemy 3 punkty i na pewno nasze nastroje są bardzo dobre.
Dziękuję, panie trenerze. Nie ma pytań dziennikarzy. To wszystko na dziś.
Dziękuję. Dziękuję. To kibice?
Tak. Panie trenerze, mam takie pytanie odnośnie rana.
No.